Restaurante Mexicano. O, i teraz zobaczcie, jak wygląda w środku. Bardzo ciekawy wystrój jest. O, proszę popatrzeć. Jak kolorowo.
Hi, how you doing?
<laughs> Pan ma, a ile jaki, jaki e, wielki wystrój wódek, ale dużo.
Hola, amigo.
A, jaki wystrój ciekawy. A, jaka kolorowy lampion. I maska samochodu. I u góry nawet szkielety. Oni się bardzo lubują, żeby zaskoczyć klientów. Coś niesamowitego.
Ay, perdón.
I panie konsumują. <laughs> Bardzo ładnie. No tak, wesoło, kolorowo. Na antresoli też. No jest przepiękna restauracja. No tak. Jest co oglądać. Muzyka ładnie przygrywa, orientalna muzyka. No tak. I nawet telewizor jeszcze można sobie pooglądać, jakby kto chciał. No tak. I wszędzie jeszcze wiatraki, żeby było chłodniej, klimatyzacja. Zwyczajna sobie restauracja w Meridzie.